Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Somsiad and Somsiad News. A dziś opowiem sobie co nieco o protestach w Nepalu. Czyli tak naprawdę zaczynając od samego początku, co tak naprawdę sprawiło, że Nepalczycy wyszli na ulicę. Czyli po pierwsze, gospodarka. Nepal od lat zmaga się z wysokim bezrobociem, szczególnie wśród młodych ludzi. Wielu z nich nie widzi perspektyw i emigruje do pracy za granicę, głównie do Indii oraz na Bliski Wschód. Dodatkowo inflacja sprawia, że codzienne życie staje się coraz droższe. Po drugie, korupcja. W oczach obywateli politycy dbają przede wszystkim o własne interesy. Jest wiele zarzutów o nepotyzm, marnotrawienie publicznych pieniędzy oraz tak po trzecie, nierówność społeczna. Wiele grup etnicznych i kastowych czuje się obywatelami drugiej kategorii. Nie mają takiego samego dostępu do urzędów, stanowisk oraz edukacji. I wreszcie jeszcze jest także kwestia infrastrukturalna. Nepal ma ogromny potencjał energetyczny dzięki rzekom, które mogłyby zasilać elektrownie wodne, a mimo to mieszkańcy wciąż borykają się z przerwami w dostawach prądu i problemami w transporcie. Nic dziwnego, że ta frustracja z biegiem lat coraz bardziej narastała. Takim punktem, takim zwrotnym, takim z, wiecie, samego po prostu, wiecie, oglądania tego, co się dzieje w kraju do protestów, był taki trend, który tam się zaczął, gdyż y, dzieci tych bogatych polityków, no wiecie, chwaliły się na tych wszystkich Instagramach, TikTokach, Facebooku swoim bogactwem, no co w porównaniu do reszty społeczeństwa, no było taką wielką przepaścią. To także, no wiadomo, że to te bogactwo wywodziło się z korupcji. Ten trend nazywał się Nepo Baby i chodziło w nim o tym, że po prostu ludzie oznaczali te filmiki, pokazywali je, że właśnie tak się bawią dzieci tych polityków, tych ważnych osób w państwie w momencie, gdy sytuacja jest tragiczna, i to podburzyło coraz większą liczbę młodych ludzi, co następnie doprowadziło do protestów. Na ulicach pojawiły się wręcz tysiące, dziesiątki tysięcy tych uczestników, którzy domagali się między innymi reform konstytucyjnych, ustąpienia rządu, rozliczenia polityków z wydatków publicznych. Przede wszystkim to także były głoszone hasła o sprawiedliwości społecznej oraz równości. Jak zwykle w takich sytuacjach reakcja władz była mieszana. Z jednej strony premier apelował o spokój i obiecywał dialog, z drugiej strony policja używała gazu łzawiącego, zatrzymywała aktywistów i tłumiła protesty siłą. To oczywiście, no jak dobrze wiemy już tutaj, to jest nic nowego, że to jeszcze bardziej podsyca gniew demonstrantów, co następnie przerodziło się w eskalację protestów w bardzo szybkim tempie w ciągu zaledwie kilku dni. Początkowo gniew młodych ludzi, głównie z pokolenia Gen Z, wybuchł po wprowadzeniu zakazu korzystania z wielu mediów społecznościowych. No praktycznie wszystkie media społecznościowe, tak jak które my znamy na co dzień, zostały zablokowane. To była iskra. Tutaj protestujący głównie korzystali wtedy z Discorda, ale tutaj już wtedy samo to napięcie korupcji, nepotyzmu, braku perspektyw, tej całej nieuczciwości w stosunku rządu do społeczeństwa oraz jeszcze tej cenzury, którą próbowali nałożyć, tego tłumienia protestów siłą, przerodziło się do poważnych starć z, z siłami rządowymi. Tutaj już zaczęto używać praktycznie na co dzień gazu łzawiącego, armatek wodnych oraz broni palnej. Demonstranci niszczyli budynki rządowe, parlamenty, sekretariaty, kancelarie polityków, dochodziło do podpaleń, w miastach wprowadzono wtedy godziny policyjne, pojawiły się blokady drogowe, a niektóre lotniska były tymczasowo zamknięte. Oczywiście nie obyło się bez ofiar tych protestów oraz paru tysięcy rannych. Wiele osób zatrzymano i no nie oszukując się, jednych wiecie, no, wsadzano do protestujących do więzienia, ale także w tym chaosie ludzie uciekali z więzień. Tutaj statystycznie podaje się według różnych źródeł, że tam mogło być nawet parę tysięcy osób, które uciekło z więzień za różne zbrodnie. Ale tak naprawdę podsumowując, jak się to wszystko zakończyło. Premier Sharma Oli podał się do dymisji, zakaz korzystania z mediów społecznościowych został odwołany, parlament Nepalu został rozwiązany, tu jakby bardziej chodzi o tą izbę niższą, i powołano rząd tymczasowy oraz tym tymczasowym premierem została Sushila Karki, była sędzia naczelna sądu i jest to pierwsza kobieta na tym stanowisku w Nepalu. Jej rząd ma prowadzić kraj do nowych wyborów przewidzianych na piątego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dobrze widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, jak sprawa Nepalu potoczy się dalej. Dziś był z wami Sąsiad. Żegnajcie.